Zobaczcie, po kilku latach nasz system z Biodara no już troszeczkę naddał się, ale musicie pamiętać, że ja go trzymałem pod gołą chmurką, więc naprawdę szapoba, że to tyle czasu wytrzymało. Eee, także zaraz zobaczycie, opowiem Wam, co tam u murarek, ale najpierw muszę odbudować nasz ul, zrobić do niego w końcu tą zabudowę. No i będziemy mogli coś myśleć dalej. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku powrócimy troszeczkę do tematu. Nagrywałem kiedyś Wam kilka odcinków, to było takie kompendium wiedzy na temat pszczół <clears throat> murarek, naszych zapylaczy. I tam bazowaliśmy na systemie całym z Biodara, tak? Więc powiem Wam na wstępie, że nie pamiętam, który to był rok, będę musiał sprawdzić, pewnie tutaj wrzucę w napisie, kiedy założyłem hodowlę. Na ten moment mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi i w tym roku dopiero nie mam pszczół murarek, z poniekąd mojej winy, co bardziej z winy pogody, ponieważ ja podchodziłem do tego tematu w ten sposób, że chciałem, żeby to wszystko odbywało się cały czas naturalnie i przez kilka ładnych lat, jak widzieliście, to działało. Tych pszczół murarek miałem ogrom po prostu, nadwyżki były tak ogromne tych pszczół, one się strasznie rozmnażały. Natomiast, moi drodzy, ja stwierdziłem, że ja będę dopiero wyciągał kokony z naszego ula luty, marzec, jak się robi ładna pogoda, taka w miarę, taki sobie dzień wybierałem i je zostawiałem. Nie używałem w ogóle lodówki, nie wrzucałem ich na przykład na zimę do lodówki, tak jak niektórzy na przykład biorą w listopadzie sobie już, jak są te kokony, wszystko elegancko do lodówki i później wyciągają je na wiosnę. Nie robiłem tego, bo chciałem, żeby to wszystko w naturalnym cyklu się odbywało, no ale niestety była taka sytuacja chyba w zeszłym roku, że w lutym była już przez tydzień czasu bardzo ładna pogoda, one zaczynały się już powolutku wtedy wygryzać, a później przyszedł mróz, no i wiadomo, no była lipa. Drzewa też tak samo później nie zakwitły. Czy może marzec był, marzec, mylę się, to był marzec. W każdym bądź razie większość mi padła. Eee, dlatego teraz kupiłem pięćset sztuk. Eee, no i tak naprawdę chyba będę musiał niestety, ale na zimę je chować i sztucznie jak gdyby je wykluwać. W sensie sztucznie mówię tutaj o terminach, czyli tak jak teraz widzę, że w prognozie pogody mamy kwiecień, drugiego kwietnia, wczoraj śnieg leżał, drzewa już zakwitły, ciulowa pogoda, no ale co, będę chciał wyciągnąć, bo już widzę, że nie będzie takich dużych minusowych temperatur, więc na dniach je wyciągnę. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją e, hodowlę. A teraz, moi drodzy, będzie trzeba coś e, ponaprawiać i porobić, także zaraz wszystko zobaczycie.
Bierzemy naszego Boscha. Będzie, znaczy, pamiętacie, że ja miałem to wziąć, upalić i ogólnie film z tego mieliśmy nagrać. Psuć parkside'y i nagrywać filmiki. Ale ten dziad się za, za bardzo nie chce zepsuć. Mogę go w jedyny sposób zepsuć, że on nie ma przeciążeniówki. Jestem w stanie go zatrzymać. No i wtedy po prostu upalić silnik, ale to równie dobrze mógłbym wziąć młotek i go upalić, więc na razie jeszcze kombinuję, jak go tu zepsuć. Widzicie? On buczy teraz w tym momencie, nie ma przeciążeniówki. To jest jedyny sposób, żeby go spalić. Dobra, teraz się to lepiej trzyma. No i góra. Od zewnątrz jest zażywicowana, bo to jest e, jakiś szczątek, co został mi z kajaka. Czekajcie, to tak.
No i zobaczcie, najprostsza metoda, robimy takiego X-a. Na dole to wiążemy, u góry to wiążemy dechami po dwóch stronach. Stelaż, żeby nam się woda nie zbierała. Czyli w zasadzie naprawdę ekstremalnie prosta konstrukcja. Już Wam podaję wymiary. <clears throat> Wysokość, długość tych desek, tych w zasadzie łat, to jest sto pięćdziesiąt, cztery kawałki po sto pięćdziesiąt. Później tutaj miały siedemdziesiąt, te odcinki siedemdziesiąt i sześćdziesiąt po drugiej stronie, no bo mamy siedemdziesiąt i sześćdziesiąt pięć, przepraszam, ponieważ po wewnętrznych musimy mieć krótsze, po zewnętrznych dłuższe, żeby to się zgrywało. No i tak jak Wam wyjdzie, jak zrobicie ukos, to później macie wasz stelaż. Natomiast teraz jeszcze zrobię jakiś daszek, żeby nie kapało. Proste, a jakże przydatne. No i dasz, daszek zrobiony, jednospadowy. Tutaj sobie wymyśliłem, że zrobię, tutaj muszę zaraz obciąć ten kawałek wystający metalu. Tutaj wysta- wystawiłem sobie takie pod kątem, żeby to do przodu <clears throat> troszeczkę szło, bo i tutaj też muszę ściąć. Bo zauważcie, że to mi wychodzi, zrobiłem tak, że tył będzie jakby osłonięty w miarę od deszczu, natomiast przód, żeby tak aż bardzo nie zacinało i żeby spływ wody był, to zrobiłem w ten sposób. Znaczy się to odwrotnie dokładnie. Dobra, mniejsza o to, wiecie, o co mi chodzi. Yy, dlatego tak to wygląda. Tutaj, żeby to całe nam nie latało od wiatrów, to po prostu wyprowadziłem po skrajnej, po, po szerokości, po, no po szerokości wyprowadziłem właśnie takie dechy. Bo w pierwszej wersji myślałem, żeby te po prostu zrobić dłuższe i tu mocować, aczkolwiek zobaczcie, mocowanie między tu a tu moim zdaniem to jest różnica, a nie chcę, żeby to podwiało. I dach, i dach, mimo że to jest sklejka, sklejka wodoodporna, będę chciał prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, zaraz go zaimpregnuję, w zasadzie go polakieruję, no i zobaczymy, jak to się spisze na dworze, czy to wytrzyma chociażby na przykład, no jakby pięć lat wytrzymało, to by było super, ale ile wytrzyma? Zobaczymy. A więc tak się prezentuje to na dworku. Docelowo, jeżeli bym potrzebował kiedyś, to e, zrobiłem to tak, że zmieszczę dwa takie ule, nazwijmy to. E, a być może coś... O, gołąbki się tam trykają, ale jaja. Tryk, tryk, tryk robią.
Ale tak jak powiedziałem, tutaj jeszcze prawdopodobnie może postawię jakieś inne e, owady zapylające, te tak zwane pożyteczne. Więc po prostu zrobiłem więcej sobie miejsca. E, pogoda ma być już na plusie na razie. Ma być ładna pogoda, więc wyjąłem murarki, te, które kupiłem. Tu jest około pięćset sztuk. Więc jeżeli to ktoś w miarę liczył tam wagowo, czy jakkolwiek, i tu jest około pięćset sztuk, to mogę wam powiedzieć, że za dwa lata z tego będę miał, nie wiem, pięć tysięcy sztuk. Ciężko mi to obliczyć, ale naprawdę e, kupując taki starter, e, no to to straszliwie szybko się rozrasta. Bardzo dobrze, notabene, tak? Jest to bardzo dobrze, że tak się dzieje. No dobra, nie ma co kombinować, tylko trzeba nasze milusińskie robale wypuszczać. Wiecie co, albo, nie wiem, to ma być niby pięćset sztuk. Albo ktoś mnie oszukał. Albo to jest... No tak jak teraz widzę, ile tych murarek miałem, to, to, to jest nic. Ja wam powiem, że tą całą kasetę zapełniałem do pełna i pomnóżcie sobie tą kasetę taką, tą, co teraz tutaj trzymam, razy sześć, siedem. Tyle mi się tego zrobiło po roku, dwóch latach gdzieś mniej więcej. Także to się bardzo szybko rozrasta. Kolonia. Są pszczółki, Maju?
Tak.
Fajne pszczółki?
Tak.
Nie gryzą, tak? Pewnie. Tylko nie przyciśnij ich. Także jak widzicie, bezpieczne, przy dzieciach możecie to hodować. Żądło uwstecznione, o czym już wspominałem. Całe kompendium u mnie jest.
<laughs> Czemu one tak koło mnie latają?
Bo one tutaj mają swój ulik, widzisz? To są raczej na razie samczyki. Czekają, aż samiczki się wyklują. Także wykluwają się powolutku murarki. Bardzo dobrze, bo jak widać już drzewa są pokwitnięte.
Tatusiu, tam one się chowają.
Także będą miały co robić.
Tam one się chowają.
Tam będą robiły swoje domki później, Maju. Także teraz mamy co? Tylko nie przygnieć jej. Możesz, o, jak ci usiądzie na rące, to się nie bój, ale nie przygniataj tylko ich. Tak samo trzmiele.
One się boi.
To nie rób tak, skarbie. I nie rób gwałtownych ruchów przy nich. Jak chcesz, to możesz postawić rączkę tak o i może jakaś usiądzie.
Ona mnie popchnęła skrzydłem. Widziałem akumulatory do Jeepa.
Fajne są, tak?
Nie zdawało ci się? Się zdawało.
Chyba kury za tobą biegają, myślą, że masz coś do jedzenia.
Takim oto uroczym rodzinnym akcentem kończymy naszą podróż w czasie, jaką był dzisiejszy odcinek. Podzielcie się z nami swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie o łapkach w górę oraz o subskrybowaniu kanału. Zapraszam Was również na TikToka, Facebooka i Instagrama, gdzie znajdziecie dużo innych ciekawych tematów. Dzięki i hejo!